Po trzech tygodniach mieliśmy zaobserwować skuteczność środka chwastobójczego, ale już po dwóch widać, jaki on był silny i bezwzględny. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie w efekcie dalszym, czyli czy kłącza zostaną, zostają zniszczone. Tutaj też był powój, już go nie ma. I oczywiście mamy całe przestrzenie, które tutaj zapryskałem. Bardziej to wygląda widowiskowo. Te właśnie zniszczenia zobaczmy. Tutaj i niestety częściowo prawdopodobnie dostało się także i tej dyni. Jak widać, takie liście już ma. Nie wiadomo, czy przeżyje. Tutaj koło kasztana był powój. Ten zwiędł. Trochę też i chyba kasztan złapał, albo ma takie liście w niektórych miejscach, ale przeżył zasadniczo. Z tym, że tutaj mamy kolejny powój do zlikwidowania i tu następny. A tutaj mamy powoje, które były koło tych patyczków. Już widzimy, że ich nie ma, że uschły. Tu jakiś się zachował. Uchował się. Powtórzymy w takim razie zabieg. Tu jest irga. Na szczęście nic się jej nie stało. I są punktowo dalej jakieś tam powoje, więc będziemy także punktowo dzisiaj działać.
O i tutaj widzę, kwitną jakieś powoje i tutaj są. A w niektórych przypadkach doszło do niechcianego zniszczenia rośliny, tak jak tutaj mamy kukurydzę przypadkowo spryskaną. I żeby tego uniknąć, to zastosujemy tutaj, zastosujemy dla uniknięcia takiego problemu taką osłonę, którą tutaj zrobiłem z pokrywki. Bo pod spodem jest irga. Znowu boję się, że mogę spryskać irgę, więc będę pryskał w ten sposób. W zwalczaniu powojów wykorzystuję to, że one są takie długie. Można je w miejsce bezpieczne, tam gdzie nie ma irgi, przenieść te liście, odsuwając irgę, a następnie to wszystko można będzie bezpiecznie skropić. E, ciężko jedną ręką filmować, a drugą ustawiać. No i teraz mamy możliwość precyzyjnego skropienia tylko samego powoju, żeby się na irgę to nie dostało. No to teraz punktowo zabieramy się za oprysk kolejnych miejsc, gdzie się znajdują jeszcze, gdzie się uchowały powoje. I znów potem zobaczymy efekty.